No.
O, nagrywa się. Dobra, nagrywa się. Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj oczywiście ze mną gościnnie, znaczy dzisiaj akurat, bo tak wypadło, jest ze mną Warchlak Andrzej. Dzień dobry.
A witam.
Witamy serdecznie. No i jesteśmy aktualnie na serwerze 4Life, jak widać w lewym dolnym narożniku. Ogólnie to powrotka jest po dość długim czasie bez nagrywania. Ciężko cokolwiek tutaj powiedzieć więcej. No po prostu wróciłem do grania na jakimkolwiek RPG po przerwie. Wciągnąłem inne gierki. No i zapraszam was do oglądania, nie? My tutaj z Andrzejem sobie pojedziemy pewnie zamocować coś co nieco do buleta. No i tyle, nie? Dobra, lecimy, no.
O, można.
Lecimy. Nie ma tu tunera teraz, nie? Dostępnego czy jest?
Jest, jest, jest.
Jest na stanu?
Tak.
Bo ja nie mam mapy włączonej, to mi mów. Pasuje, jak jest na stanu, to bardzo dobrze. No generalnie to zakupiłem sobie, jak widać, nowy nabyteczek, bulecik. Robiony z 1.6, on jeszcze nie jest doprawdy skończony, ale na razie silnik jest 2.2 już. Już silnik, tak właśnie mówię o nim.
Możesz się też pochwalić nabytkiem.
Więc laga masz.
Dzięki.
Się cofło.
Nie. Się coś nie. Spoko.
Dobra. Dobra. W takim razie 1500. No, mamy łącznięte. Dobra, CB mamy łącznięte. Andrzej, to jedziemy gdzieś polatać, nie? Dawaj nam chillout.
Można.
Pokażemy ten staro-nowego górnika. Może pokopiemy chwilę, pogadamy i... No to ten bulecik będzie robiony dosłownie na fulla. Tak jak już mówiłem. Tam widzę, tuner też się wybrał odpocząć.
W ogóle chciałbym serdecznie pozdrowić wszystkie mordeczki z PD oraz no, z biznesu, z radia For Music. Serdecznie pozdrawiam. Brącudiera, Kolina, z tych co pamiętam oraz wszystkich, nie chcę pominąć nikogo. Wszystkich serdecznie pozdrawiam. No a my lecimy dalej. Kurde, już nie mam coś, kurde, wyrobione z tym. Lecimy, ciągle mówię, bo na audycji tak <laughs> jak się ma audycję, czasami się wlatuje na bicik, to...
Czyli no mam Chiliad teraz, nie?
Mhm.
Dobra, to ja sobie szybciej pojadę od ciebie.
To pojedź, pojedź. Nagrywa się ładnie pasy.
Już lampy nie ma.
Czego nie masz?
Lampy.
No widzisz, ja nie mam zderzaka i rampy. A lampa to tam jest najmniejszy ubytek, bo możesz sobie wrzucić do przecha.
No tylko, że mam kolorowe. Właśnie jadę.
No. Ale teraz już? Co ty, po co? Czy jeszcze gdzieś przydzwonisz i co będzie?
Na Chiliad wątpię.
No, możliwe, że też pojawią się odcinki ze służby. Ale tam, żeby były odcinki ze służby, trzeba to, te wymagania, co podał zarząd, trzeba spełniać. Oczywiście z tym nie ma problemu, tylko czy będą chęci, czy mi się będzie chciało to <laughs> nagrywać. Dajcie znać w komentarzu oczywiście, jeśli wam się podoba filmik, zostawcie lajka. No i w sumie tyle z mojej strony. No a my jeszcze z Warchlakiem pojedziemy się gdzieś bójnąć.
Zależy też gdzie.
Ja już jestem na górniku.
Gdzie wiatry poniosą.
Ja już jestem na górniku. Przy kopalni. Zaraz będę wjeżdżał na Monchi Road.
Mam bullet mi.
Widzicie znik na przecho?
Mhm. Pewnie mi się zaraz pojawi.
Oj. No, pewnie tak. Pewnie jo. Dobra, jestem na wjeździe do MC.
Dalej.
Chcesz, to możesz podjechać. Czekajcie chwilę w sumie.
A, szacho mi się zbugowało.
A w sumie mogę... W sumie mogę zrobić ten. Czekajcie. O, to były te... Priorytet gry. Nie, nie, to nie były te. To było... Kurczę, gdzie ja mam to?
Dobra, mam.
Ja mam tą mapkę wgraną to czy nie mam? Nie, nie mam tej mapki wgranej. D3D, nie. Nie, mam wgraną, mi się wydaje. Pokaż mi to.
Dobra, tam zaraz będę.
Dobra, mam wgraną. Ty, myślałem, że nie mam. No to fajny radarek mam. Taki klasyczny, lubię go. Taki radarek mam fajny, co zobaczysz, jak wrzucę i wyrenderuję. Nie wiem, ile to się będzie robiło, ale...
A render to się tam nie martwię, ale... Jesteś już? Czy gdzie ty żeś pojechał?
Zaraz będę przy górniku.
Dobra. To sobie wjedziemy se na MC.
To poczekaj tam na mnie, jak chcesz.
No. Czekam, czekam. Nie ma problemu. Kurde, tak myślę, nie? A teraz tak wracając do tematu, nie? Czy se nie podpiąć amplitunera pod kompa i Virtual DJ-em jeszcze się bawić trochę. Przy tym. Coś lepsze by coś było, efekty jakieś?
Jak chcesz. Nie. Raczej, że jak nawalasz głośnikami w pokoju, to tak.
No. Jedziesz.
Dam sobie zawiesz kluczy, żebym się gdzieś nie zahaczył.
To dawaj. A chcesz na szybko wjechać, czy wolno?
Nie, mi to niezależne.
Szczerze mi też. Trzeba obudzić ten kanał z powrotem. Kurde, miałem tą przerwę. Bokiem. Ło, siu, dawaj. Skrócę sobie, już nie będę taki.
Wiesz, komentarze mogą oceniać bulety, który jest lepszy w wyglądzie.
Ta, ale tamten nie jest. Wiesz.
I to lampki mam. A ty nie masz.
Czekaj jeszcze z tydzień. Będzie do końca zrobione. Poczekaj jeszcze z tydzień, tylko mi się będzie chciało kopać i na służbie siedzieć. Zobacz. Dzisiaj chyba pójdę wywalić normę już, żeby nie było. Normę wypierdzielę i pasuje. Dobra. Będziemy się zaraz żegnać powoli, nie?
No.
Kurde, w ogóle marzyłem o takim bulecie, nie? Zawsze. Żeby mieć swojego. Nie mówię, żeby był na fullu, ale żeby miał już coś, nie? Zawsze chciałem.
Dobra, no to trzymajcie się cieplutko. Ty co biegasz tak?
Nie wiem.
Dobra. No to narka.
Elo.